Hej, przyszli kierowcy! Zastanawialiście się kiedyś, jak wybrać samochód wart zakupu w zaledwie pięć minut? Rozłóżmy to na czynniki pierwsze, krok po kroku. Na samym początku, zanim rzucicie się na ogłoszenia online i ekscytujecie najtańszymi ofertami, zatrzymajcie się na chwilę i zlogujcie się na swoje konto bankowe. Ustalcie dokładnie, ile macie pieniędzy na wszystko. Mówimy tu o kosztach dojazdu po samochód, ubezpieczeniu, podatku, pierwszym pełnym baku paliwa, może nawet serwisie czy naprawach. Pamiętajcie, zakup samochodu to nie tylko sam samochód, to także jego utrzymanie. Z doświadczenia wiem, że niewielu moich klientów bierze to pod uwagę, a potem oczekują cudów. Bądźmy realistami. W handlu samochodami nie ma cudów. Technologia przejęła kontrolę i wszystkie prawdziwe okazje są albo niedostępne dla zwykłych kupujących, albo znikają z internetu w ciągu pół godziny. Uwierzcie mi, nie jesteście jedynymi, którzy szukają dobrego i taniego auta. Po drugie, zastanówcie się, jaki samochód chcielibyście mieć, a potem zastanówcie się, jakiego samochodu potrzebujecie, bo najczęściej są to dwa zupełnie różne samochody. S U V, limuzyna, kabriolet, a może coś innego? Dopiero teraz możecie zacząć przeglądać strony internetowe, takie jak mobile kropka de, bydbil kropka se czy inne serwisy typu Autoscout dwadzieścia cztery. Większy wybór stron znajdziecie na naszej stronie internetowej car tiger kropka e u. Od tego momentu jest już naprawdę łatwo i szybko. Wprowadźcie swój maksymalny budżet na sam samochód. Pamiętajcie, żeby odłożyć na inne wydatki. Wybierzcie cechy, które musicie mieć. Nie szalejcie, ale też nie skracajcie tej listy za bardzo. Nie kupujcie pustej skorupy, bo samochód to nie relacja na Tinderze. Ma posłużyć kilka lat. Teraz określcie maksymalny przebieg i rok produkcji, jaki jesteście w stanie zaakceptować. Macie już to wszystko? Świetnie. Teraz skupcie się. Ostatnim krokiem jest wybór marki i modelu. Jeśli nie musicie, nie precyzujcie od razu. Sprawdźcie, co oferuje rynek szerzej. Może znajdziecie coś, o czym wcześniej nie myśleliście. W wynikach wyszukiwania wykluczcie samochody uszkodzone. Na koniec posortujcie listę od najniższego przebiegu i gotowe. Wśród pierwszych pięciu samochodów na pewno znajdzie się taki, na który was stać, który ma wszystko, czego chcieliście i ma możliwie najniższy przebieg. Proste, prawda? Myśleliście o Audi Q pięć, a skończyliście z Dacią Sandero? Trudno. Może odłóżcie więcej pieniędzy albo rozważcie starszy model. Pamiętajcie, że ceny samochodów stale rosną, więc nie czekajcie. Tańsze nie będą. Wciąż nie wiecie, co wybrać? Zadzwońcie do mnie lub napiszcie na car tiger kropka e u. Jesteśmy tu, żeby wam pomóc. Dziękuję za oglądanie i udanych łowów na samochód.